Witam Was bardzo serdecznie na Krzywej z takim oto pięknym Datsunem dwieście osiemdziesiąt Z. Samochód ten został wprowadzony na rynek w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku jako odpowiedź na zaostrzone normy emisji spalin w U S A. Zastosowano w nim silnik o pojemności dwa przecinek osiem litra, posiadającym elektroniczny wtrysk paliwa Bosch L G Tronic. Wyobrażacie to sobie? Lata siedemdziesiąte i elektroniczny wtrysk paliwa, i to w dodatku na amerykańskim rynku. Model ten był dostępny zarówno w wersji dwuosobowej, jak i cztero, ale w tej czteroosobowej z nieco wydłużonym rozstawem osi. dwieście osiemdziesiąt Z miał swoje specjalne edycje, takie jak Z Z Zap, czyniąc to auto jednocześnie jednym z pierwszych przypadków współpracy motoryzacji z branżą gier wideo. Datsun ten również odnosił sukcesy w motorsporcie, a dokładniej w amerykańskich wyścigach S C C A, co przyczyniło się do okrzyknięcia tego Datsuna sportowym samochodem prawdziwego zdarzenia. Ile jest jednak w tym prawdy, przekonam się osobiście, zasiadając za kierownicę tego dzieła sztuki na nitce toru Krzywa. Jest to z pewnością samochód, którego pewnie wielu z Was się kompletnie tutaj nie spodziewało i szczerze mówiąc, ja również byłem bardzo podekscytowany, dostając wiadomość od Arka o tym, że chciałby przetestować swoje auto na torze. Wspólnie uznaliśmy, że dobrym pomysłem będzie spokojne dotarcie silnika i przejechanie kilkuset kilometrów w celu sprawdzenia, czy samochód po tak kompleksowej przebudowie jest wolny od tak zwanych chorób wieku dziecięcego. Śmiesznie to brzmi, ponieważ mowa tutaj przecież o aucie z grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Marka Datsun współcześnie kojarzy się po prostu z Nissanem, a oznaczenie dwieście osiemdziesiąt to nic innego jak pojemność silnika występującego w tym aucie, która pierwotnie wynosiła dwa przecinek osiem litra. A jeśli już o nim mowa, to oprócz zwiększenia pojemności i kompleksowej obróbki, to przeszedł on również ogromną wręcz ilość modyfikacji, do których należą. Wcześniej wspomniany stroker, czyli rozwiercone cylindry i wsadzone o większej średnicy tłoki. Do tego został zmieniony wał korbowy, jak i korbowody, tak by tłok miał jak największy skok. I głowica również uległa obróbce z wykonanym portingiem C N C i osadzonymi w niej zaworami o zwiększonej o jeden milimetr średnicy. Do tego jeszcze wałek rozrządu o asymetrycznym wznosie krzywek, tytanowe retainery i twardsze sprężyny zaworowe, pozwalające na wkręcanie silnika aż do dziewięciu tysięcy obrotów i do tego wszystkiego dołożone jest regulowane kółko rozrządu.
A jak już o rozrządzie mowa, to i napinacz łańcucha został zmieniony tak samo jak i koło pasowe. I do tego jeszcze układ zapłonowy od one two three Ignition, a wszystkie śruby skręcające korbowody, głowicę i wał są wykonane przez firmę A R P. Układ paliwowy jest też zmodyfikowany i tutaj jest ciekawie, mianowicie zamiast wtrysków elektronicznych są tutaj trzy dwugardzielowe gaźniki Webera. Zamontowana jest również o jeden litr większa miska olejowa wykonana z aluminium. I taki silnik oprócz tego, że zyskał na pojemności, która obecnie wynosi trzy przecinek jeden litra, to dodatkowo już przed zmianą wałka rozrządu generował moc na poziomie dwustu czterdziestu siedmiu koni i trzystu trzydziestu jeden niutonometrów momentu obrotowego. Obecnie szacuje się, że udało się zbliżyć do magicznej bariery dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych, jednak moc ta zostanie dopiero zmierzona w niedalekiej przyszłości na hamowni. Wchodząc pod samochód zobaczymy również kompleksowo zmodyfikowane zawieszenie, czyli amortyzatory B C Racing, regulowane wahacze na unibolach, roll center adjuster, massage bar, drążki skrętu, rozpórki. Wszystko to z kolei pochodzi od firmy Technotoy Tuning. Do tego dodajmy sztywny aluminiowy łącznik kolumny kierowniczej i piękne szesnastocalowe felgi Watanabe R S przyodziane w mięsiste opony Toyo R osiem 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 R. Nawet takie elementy jak układ napędowy zostały przebudowane poprzez montaż dyfra z innym przełożeniem i zamontowaną szperą płytkową K A Z. Całość jest zamknięta ładną, żebrowaną pokrywą, umożliwiającą jednocześnie wlanie o blisko jeden litr oleju więcej. I z takiego dyfra wychodzą półosie wraz z przegubami z Porsche dziewięćset trzydzieści. Jedynym seryjnym elementem przeniesienia napędu jest pięciobiegowa skrzynia biegów. We wnętrzu skromnie, czyli seryjne analogowe zegary zostały podmienione, dzięki którym można w bardziej wiarygodny sposób odczytywać obroty silnika i przede wszystkim prędkość. Na środkowej konsoli natomiast widzimy szereg dodatkowych wskaźników, między innymi do odczytu temperatury oleju w dyfrze i A F R, czyli monitorowania mieszanki paliwo-powietrze, co jest ogromnie istotnym elementem, szczególnie w mocno zmodyfikowanych jednostkach napędowych. Szczególnej uwadze ulega własnoręcznie wykonany podpis przez aktora Sung Kang, którego możecie znać z Szybkich i Wściekłych. Mowa tutaj oczywiście o Hanie, który w Tokyo Drift użyczył Monelizę Seanowi na pierwszy wyścig z Drift Kingiem. Zresztą Monelizę za jakiś czas ujrzycie również w tej serii, ponieważ na krzywej jeździłem już taką S piętnaście.
Musisz cierpliwie ciągnąć.
Tak, tak.
I są dwa napinacze, więc jeszcze od dołu się ten...
Uuu. <laughs> Fajne.
Jeden z pierwszych samochodów z zapinaczami.
Wow. <laughs>
E, ten samochód jest chamski. <laughs> To jakbyś, wiesz, e, maszyną ob- obrobił ten.
<laughs> Tak, kosiarką.
Odcinę masz tak około sześć, sześć i pół tysiąca. Znaczy, odciny nie ma. Ale masz...
No wiem, ale żeby nie kręcić wyżej po prostu.
Ale masz shift lighta jak coś, nie?
Okej. Chciałem w lusterko popatrzeć, <laughs> ale są tam. Ja pierdzielę. O kurde.
Słychać dokładnie.
Ale to jest symfonia.
Dokładnie słychać, kiedy silnik się budzi, nie?
Tak. A to jeszcze delikatnie gaz się wciska po prostu. Ja pierniczę. Jest jak mocniej w zakręt wchodzę, to tak sobie przerywa wtedy. Chyba że to są te trzy tysiące obrotów nagle się co mówiłeś.
Wiesz co, on jest go przylewa teraz, to go trzymasz na tych sześciu tysiącach, nie?
Okej.
Jak go będziesz wyżej kręcił, to go się to go odetka, nie?
Okej. Okej. A to jest surowe auto fajne, no. Ale na szpera się zachowuje, jakby to był ten, spaw.
Cały czas go zalewa, nie?
No bo starałem się już go mocniej deptać, no ale wiadomo, też nie można deptać, żeby nie ryzykować autem.
No. No, no dobra, wiesz, ja dam mu mniejsze dysze i zobaczymy, nie?
No. Podmiana dysz, bo troszkę za bogato jest. Takiego strojenia nie da żadna hamownia tak naprawdę.
Czekaj, bo tu jakiś goryl siedział.
Fajnie się baczy z tym autem zakrętem, nie?
No.
Widzisz?
No. I to na tych zakrętach w lewo się dzieje. Tutaj i na samym końcu toru. No.
Zgasł.
O. Tu, tu, tu sobie na bok zjedź.
Czemu?
Może za bardzo go...
No zlało go, nie?
Jak widzicie, dużym problemem okazały się być gaźniki, które z jakiegoś powodu zalewały silnik, ale jedynie podczas pokonywania zakrętów w lewo. Arek próbował poradzić sobie z tym tematem, jednak bez specjalnych, jak się później okazało, uszczelek zapobiegających przelewaniu się paliwa w gaźnikach, usunięcie usterki było po prostu niemożliwe. Okrążenie pomiarowe jechałem z dużym zapasem, głównie z powodu jazdy tak bardzo unikatowym samochodem, który w dodatku ze względu na swoją surowość nie wypacza absolutnie najmniejszych błędów. Jak się okazało, mimo tak przerywającego silnika strata do Nissana trzysta siedemdziesiąt Z w pierwszym sektorze wynosi raptem jedną dziesiątą sekundy. Uhu. W życiu nie jechałem tak surowym samochodem jak ten Datsun. Uff, jest gorąco w środku. Słychać ten warkot silnika, sześć cylindrów w rzędzie. Niesamowite wrażenia. I jest ukazana <laughs> jedyna wada tego samochodu, bo to, że jest mechaniczny całkowicie, nie ma żadnych wspomagań.
Ma napęd na tył. Bardzo czuły jest na dotyk gazu. To jednak te gaźniki, które są magiczne w tym samochodzie, one jednocześnie powodują, że to auto nie nadaje się na zakręty w lewo, ponieważ zaczyna odpływać paliwo. Paliwo odpływać albo go zalewać, ale raczej zalewać, bo A F R skacze na osiem. To jest zdecydowanie za bogato, aż to paliwo czuć w środku w samochodzie. I to jest... To jest magia, magia mechaniki. To czuć, czuć, że ten samochód żyje po prostu. Niesamowite. A jeśli chodzi o jego prowadzenie, no to jak widzieliście, jest posłuszny. Ja jadę nim bardzo ostrożnie, ja się boję o ten samochód, ja nie będę nim ryzykować. A patrzcie, na ile on mi pozwolił. Cudo, naprawdę doświadczenie jazdy takim samochodem na żywo pokazuje, jak piękna jest motoryzacja, ta mechaniczna, ta taka pozbawiona tego wszystkiego sztucznego pompowania turbinami, jakimiś systemami bezpieczeństwa, kontrolami trakcji. To jest wszystko takie surowe, spartańskie i to jest to, za co można kochać tą motoryzację, szczególnie tą starszą, bo dlatego nie da żadne nowe auto, żadne super nowe auto, bo tutaj o wszystkim jakby decyduje kierowca, a samochód daje to, czego ty chcesz. Nie kastruje, nie trzyma ciebie na smyczy. Jak rozbijesz samochód, to tylko z własnej winy. Niesamowite. Zanim przejdę do podania czasu, jaki udało się uzyskać tym Datsunem, to może powiem o jego zaletach i wadach. I to będzie szybko. Zalety, ponadczasowość i tutaj pod dwoma dużymi względami. Pierwszy to design tego samochodu, bo tutaj jest śmieszne, bo dużo osób do mnie pisało, jak wrzuciłem zdjęcia tego samochodu, czy to jest coś włoskiego, czy to jest Ferrari albo Lamborghini. Ja mówię, nie, to jest Japończyk, to jest Datsun z lat siedemdziesiątych i to, to robi ogromne wrażenie na wszystkich, nawet w dzisiejszych czasach. I druga rzecz, no to technologia wykorzystywana w tym samochodzie. Chociaż ten egzemplarz, który widzieliście tutaj na torze, on miał zamontowane gaźniki, ale wcześniej wam mówiłem, że te auta fabrycznie miały montowany elektroniczny wtrysk paliwa. Uwaga, lata siedemdziesiąte, gdzie na latach dziewięćdziesiątych większość amerykańskich samochodów, czy duża część japońskich aut, czy nawet europejskich miała montowane jeszcze gaźniki, a tutaj był elektroniczny wtrysk. To jest coś niesamowitego, absurdalnie nowoczesna technologia jak na lata siedemdziesiąte.
I no, trzecią zaletą to jest na pewno prowadzenie tego samochodu. Fakt faktem, to auto, którym jechałem, jest kompleksowo przebudowane. Właściciel zrobił kawał dobrej roboty, bo naprawdę włożył w to auto ogrom serca, pasji, czasu i pomysłu, bo wiadomo, dużo aut teraz ludzie tuningują, nie wiem, wgrywają stage'a pierwszego, jakiś tuning turbin robią, żeby zwiększyć moc we współczesnych samochodach, czy nawet już patrząc na lata dziewięćdziesiąte, jakieś Hondy, na przykład zmiana głowicy, żeby podnieść moc, to wszystko są oklepane tematy, a tutaj mamy jednak samochód, mam do czynienia z technologią z lat siedemdziesiątych plus yy, no nietuzinkowym autem, do którego nie ma dostępu wiele osób, szczególnie w Polsce. I tu trzeba naprawdę nagłówkować się, żeby cokolwiek w tym aucie zmodyfikować. Dużo rzeczy trzeba rzeźbić, dorabiać, pomierzyć, no, mieć taką wiedzę techniczną i na koniec jeszcze, żeby to auto złożyć i żeby wyglądało na parkingu to jedno, żeby się toczyło po drodze to drugie, ale żeby jechało szybko po torze, żeby się nie gotowało, żeby dobrze skręcało, to trzecie. I ten samochód to wszystko ma. I naprawdę to jest bardzo dużo i zaraz zobaczycie, jak dużo, bo ja osobiście jestem bardzo niezadowolony z czasu, jaki zrobiłem tym samochodem. Myślę, że wręcz obraziłem tego Datsuna, ale o tym za chwilę. Najpierw powiem o wadach. To jedną z głównych wad tego auta to jest niestety cienka blacha, która może być też zaletą, bo to auto waży tylko tonę pięćdziesiąt, no ale niestety przez to, że ta blacha jest bardzo cienka, to auto się bardzo łatwo gniecie, czyli jest niebezpieczne. I kolejna rzecz, jak zacznie rdzewieć, no to od razu wychodzą dziury i na sam właściciel powiedział, że no trzeba na tą rdzę uważać, te auta gniją w oczach, dlatego nie opłaca się nimi wyjeżdżać w paskudną pogodę, tym bardziej już, nie wiem, zimą na sól. No szkoda po prostu tych samochodów. I jeszcze jedna wada, no to z tego, co wyczytałem w internecie, dużo ludzi narzekało na to, że cofają się spaliny do samochodu, do kabiny i czasami wręcz są one duszące. I no to jest duża wada. Jeśli faktycznie coś takiego w tym samochodzie się dzieje, no to warto o tym jednak wspomnieć. Dobrze. No to mamy to za sobą, teraz może powiem o cenie. I tutaj o cenach będę mówić w dolarach, ponieważ w Polsce tych aut jest praktycznie niewielka ilość, a wszystko jest sprowadzane z Ameryki. No to krótko. Auta totalne zgniluchy, nadające się tylko do gruntownego odrestaurowywania, no to koszt od dwóch do pięciu tysięcy dolarów. Kolejna grupa samochodów odrestaurowane, ale po kosztach, no to nie opłaca się takich aut w ogóle kupować, bo się często okazuje, że jest na nie nawalone tona szpachlu i w ogóle jest masakra, że te auta zaraz zaczną się rozsypywać. No to koszt za takie samochody jest od piętnastu tysięcy dolarów, ale te już zadbane, fajnie odrestaurowane, sensownie zrobione samochody, to już jest koszt około trzydziestu tysięcy dolarów. Później mamy jeszcze trzeci pułap, czyli samochody kolekcjonerskie, czyli często jeszcze z fabrycznym lakierem, z fabryczną blachą, bez żadnej rzeźby, z oryginalnym silnikiem. To są ceny rzędu trzydziestu pięciu tysięcy dolarów. Dobra.
Mamy to za sobą, to teraz krótko powiem o czasie, jaki udało się tym autem zyskać. A jest to minuta jeden czterysta siedem. Patrzcie, jak szybko. I tutaj można powiedzieć i dumnie patrzeć na ten czas, jaki się udało tym samochodem uzyskać, bo raz, że jechałem z ogromnym zapasem, bo auto jest, jak widzieliście, bardzo unikatowe i nie chciałem go rozbić, ani ryzykować jakimkolwiek, nie wiem, nawet otarciem się o opony, dlatego wszędzie jeździłem z ogromnym zapasem. I teraz dlaczego nie jestem zadowolony z czasu, który uzyskam tym autem? Ponieważ pierwsze okrążenie pomiarowe, które robiłem jeszcze na nierozgrzanych oponach, to nie obyło się bez przygód, a mianowicie i chwilę później jeszcze to. I teraz jak zauważyliście, na tym jeszcze ostatnim dohamowaniu, jak mnie lekko postawiło bokiem, to ja już sobie odpuściłem resztę okrążenia, bo już w głowie od razu mi się pojawiło, no zrobiłem dwa takie błędy, no to nie ma szans, że w ogóle zrobiłem jakikolwiek dobry czas okrążenia. A tymczasem okazało się, że mimo tych dwóch błędów i spokojnego toczenia się przez linię mety, zrobiłem czas raptem o pięć setnych sekundy wolniejszy niż to, co widzicie tutaj na tablicy. I teraz pomyślcie, miałem nierozgrzane opony, dwa takie błędy i taki czas, to co by było, gdybym tych błędów nie popełnił? Minuta zero zero, pięćdziesiąt dziewięć sekund? Całkiem możliwe. Całkiem możliwe, żebym złamał minutę tym samochodem mimo przerywającego gaźnika na zakrętach. To jest jakiś obłęd i to tylko pokazuje, jak ten samochód został wspaniale zbudowany, bo naprawdę, podkreślę, jechałem tym autem z ogromnym dystansem, nie jechałem na sto procent, bo no bałem się, no nie chciałem ryzykować. A tymczasem patrzcie, co się udało tym autem zrobić. Gdzie dla porównania, takim Typerem jechałem na limicie. Yy, no w swoim takim limicie, no czułem, że jadę szybko. No oczywiście to nie było takie jakieś tam ryzykowanie, że chcę rozbić samochód i przekraczam bariery. Tylko naprawdę czułem, że jechałem tym autem szybko. Swoim autem, no to wiadomo, tutaj już mogłem ryzykować, jechałem na limicie, ale na drogowych oponach. No co tu jeszcze? No ten sto N X, no to nim jechałem bardzo szybko na pełnym slicku, a jak widzicie, no różnica minimalna. To tylko pokazuje, jaki ten samochód ma potencjał, mimo tego, że on jest z lat siedemdziesiątych, mimo tego, że został zbudowany od podstaw, bardzo rzeźbiony. I no to jest wspaniałe. Ta motoryzacja jest wspaniała i tutaj fajnie też mi właściciel powiedział, ja się z nim w stu procentach zgadzam.
To jest samochód, w który jak wsiadasz, to nie myślisz o tym, żeby się gdzieś spieszyć, żeby, nie wiem, włączyć radio, którego i tak w tym aucie nie ma. Bo wsiadając za kierownicę takiego samochodu, ty czujesz, że to auto żyje, że ten silnik, który mimo tych właśnie gaźników ma swoje kaprysy, prycha, kicha, nie ma, nie wiem, nie jest tak efektywnie podawane paliwo, przez co moc nie jest na maksa wykrzesana z tej pojemności, z tego potencjału, który drzemie w tym silniku, ale to wszystko nadaje takiej magii, że on sobie kichnie, ty wiesz, jak wciskasz gaz, to musisz poczekać, aż podciśnienie zacznie ładować to paliwo do silnika i on zacznie wstawać tak fajnie, on zacznie ryczeć wtedy, no to jest coś bardzo wspaniałego, no ciężko opisać jakimikolwiek słowami. To auto ma unibole, to jedno i sztywne połączenie między kolumną kierowniczą a maglownicą za pomocą tego aluminiowego adaptera, który wam pokazywałem. I co to powoduje? My dosłownie naprawdę każdy najmniejszy ruch, każdy kamyczek czujemy, ponieważ nic po drodze, żadna guma, żaden poliuretan nam nie amortyzuje tych wszystkich nierówności na asfalcie i to czuć, i to nie jest coś złego, to jest przyjemne, bo to jest uczucie integrowania się z tym samochodem, którym jedziemy, plus jeszcze właśnie w nogach czuć ten silnik, którym gazujesz, gdzie to, co wcześniej mówiłem, magia gaźników, to jest, no, to trzeba poczuć i bardzo bym chciał, żeby młode pokolenie, szczególnie ludzie, którzy wchodzą w ten świat motoryzacji, którzy, nie wiem, znają z filmów różnych, czy nawet takich vlogów, żeby mogły choć raz w życiu na żywo usłyszeć taki silnik, poczuć tą benzynę nieprzepaloną, wydobywającą się z wydechu, bo to jest no, coś niesamowitego i no, myślę, że to rozpala serca wielu ludzi, którzy nawet nie są miłośnikami motoryzacji, ale przez właśnie doznanie czegoś takiego na żywo będą w stanie ją pokochać. A tymczasem zapraszam Was do kontaktu mailowego, gdzie jakbyście chcieli swoje auto przetestować na torze, czy podszlifować swoje umiejętności swoim samochodem, to ja Wam służę pomocną dłonią. No fakt faktem, kolejka już jest ogromna i myślę, co z tym zrobić, żeby dać każdemu szansę na wspólną przejażdżkę. Pracuję nad tym ciężko, ale już mam wiele planów w głowie i myślę, że uda mi się je zrealizować. A tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się, cześć!
En ook Lambrechts en de Recht, die sluiten aan. Swinnen van Gompel, full attack door de drie op een rij met Huard, Kerkhoffs en Guillemin. Met drie door de Villeneuve.
Een uitremactie van Dieter Stevens op Dennis Grooien. Full Course Yellow op de gestrande Mazda van Lauren. De herstelde Clio van Sam Smismans voor Jeroen van Reet, Mateusz Wujciów en Manu van der Wolven.